Siema, ja jestem Maks, a to jest kolejny odcinek z serii Daj się wygadać. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, prześwietlimy sobie parę aut youtuberów, tych popularniejszych oczywiście, które gdzieś tam ja też również obserwuję, i prześledzimy sobie, jakie oni mają fury, jakie modyfikacje i co ja bym ewentualnie przy tym zmienił. Oczywiście jest to odcinek, który ja jakby kręcę na żywioł, tak żeby po prostu autentycznie wyrazić Wam emocje, które czuję co do danych projektów. Więc oczywiście pewne pomyłki gdzieś tam są w granicach normalności w takich odcinkach. Oraz pamiętajcie, że jest to moja rzecz gustu, a w tych odcinkach chodzi o to, żebym ja z perspektywy osoby młodszej, niedorosłej, mógł się wypowiedzieć na temat tych projektów. Teraz przejdziemy do tego odcinka. Ja dzisiaj posłużę się swoim telefonem, tak żeby móc Wam po prostu zaprezentować, co będę tutaj oglądał. Zaraz Wam odpalę nagrywanie ekranu. Pierwszym samochodem, pierwszą osobą, którego samochód chciałbym omówić, będzie Poczciwy Krzychu. Zaraz wpiszemy M2 Poczciwy Krzychu i w grafikę. Jeżeli nie wiecie, Poczciwy Krzychu jest to osoba, członek ekipy. Ekipa to myślę, że nikomu nie muszę przedstawiać. Jest to członek ekipy, taki osoba, która najbardziej z całej ekipy, myślę, interesuje się samochodami. I również od już jakiegoś chyba roku ma swoją M2, BMW M2 Competition. Jak widzicie, ona jest oklejona w taki dość ciekawy niebieski kolor. Wydaje mi się, że do takiego młodzieżowego stylu M2 bardzo pasuje taki kolor, jaki ma Poczciwy Krzychu na swoim samochodzie. Dodatkowo teraz tych zdjęć chyba jeszcze w internecie nie będziemy niestety mogli znaleźć. Krzychu wymienił felgi, natomiast nie są to tam żadne spektakularne zmiany. Felgi są nadal czarne, obejrzyjcie sobie ten samochód. Z tyłu ma on taką lotkę, bo fabrycznie faktycznie w M2 brakuje takiej lotki. On ma jeszcze podpisane z tyłu Kindly, tą lotkę i tak samo ma tablicę Kindly. Ma spore końcówki wydechu, ten wydech fajnie brzmi, bo niestety fabrycznie M2 ma dość słaby wydech, gdzie on jest mocno dość przytłumiony ze względu tak naprawdę, a wiadomo, te normy spalin. A ten Poczciwego Krzycha jest już dość fajnie zrobiony i chodzi naprawdę fajnie. O, tutaj macie właśnie zdjęcie, jak wyglądało wcześniej to M2 Poczciwego Krzycha. I właśnie wydaje mi się, że ten kolor dał mu takiego kopa temu samochodowi i fajnie myślę, że pasuje do tych zmian. Wiem, że też niektórym może się to nie podobać, tak jak na przykład wypowiadał się Denis Drozyniak, że to wiocha ten kolor i tak samo ta lotka.
Ale mi przykładowo się ten kolor naprawdę podoba. Lecimy dalej. Dalej poruszymy kolejnego członka ekipy, a w sumie jej założyciela. Chodzi mi oczywiście o Friza, ponieważ Friz ma dosyć ciekawy samochód i co ciekawe, ma już go naprawdę długo, bo chyba to już trzeci rok z tym samochodem. W świecie YouTube'a bardzo często są te auta brane na kredyt, na leasing i tak też Friz nie ukrywa tego. Natomiast często po prostu YouTuberzy zmieniają te auta, chociaż też dobrym przykładem będzie Rezigiusz, którego Mustanga też omówimy. Tylko ten Mustang też już ma swoje lata. Ale przechodząc do auta Friza. Friz na początku miał tego Mercedesa, kupił go właśnie w takiej wersji białej, tak jak widzicie teraz na ekranie. I tak go używał. Natomiast w zeszłym roku, po powrocie z USA, okleił go w taki ciekawy kolor. Jest to taki chrom. Folia jest na tyle unikatowa, że teraz już nie ma jej nawet dostępnej. Moim zdaniem kolor ten naprawdę fajnie robi robotę i oczywiście nie będzie pasował do każdego auta, ale znowu tak jak w przypadku auta poczciwego Krzycha, akurat ten kolor tutaj też pasuje, bo CLA to jest jedno z tych bardziej młodzieżowych modeli, zwłaszcza tej starej generacji, więc myślę, że bardzo fajnie tutaj będzie ono pasowało i współgrało też z tym, co robi Friz, tak? Friz się wiadomo wyróżnia gdzieś tam tym, co robi, tym, jak się zachowuje w internecie, więc myślę, że fajnie wszystko się to składa. Lecimy dalej. Dalej, jak już wspominałem, poruszymy temat Rezigiusza. Rezigiusz ma aktualnie dwa auta, natomiast to drugie jego też zaraz poruszymy. Natomiast najpierw zajmijmy się Mustangiem. Rezi już od dawna ma tego Mustanga. Szczerze nie wiem ile lat, bo on tak właśnie nie chciał się nim chwalić na początku, jak go miał. Dopiero potem gdzieś tam zobaczył, że gdzieś tam wypada, powiedzmy, chwalić się tym. Może nie chwalić, ale po prostu pokazywać to, jakie mam auto. I wcześniej właśnie wyglądał on tak. Natomiast teraz po ostatnich modach Mustang już wygląda tak. Moim zdaniem żółty kolor nie do końca pasuje do Mustanga. I przynajmniej ja tak bym sobie nie zrobił Mustanga. Poza tym ja nie lubię amerykańskich aut, więc Mustanga też bym nie miał, nie kupił. <laughs> Natomiast wygląda fajnie dosyć, oprócz tego koloru oczywiście ma fajnego bodykita, fajne ma te zderzaki dodatkowe, ma te światła w grillu. Jest to też część tego jego pakietu, którego on tam miał. Tak samo ma dosyć fajne felgi, spore, ale akurat wyglądają tak w sam raz i wydaje mi się, że dosyć fajnie to wygląda. Teraz prześwietlmy RS4. Tak jak już mówiłem, RS ma dwa auta, a drugim jest właśnie RS4. RS4 kupił niedawno, bo to było gdzieś tam w zeszłym roku. Jak widać też na kanałach osób, które gdzieś tam robią z Rezim filmy, były już tam parę tematów było poruszane. To chyba jest jego, czy tam wygląda faktycznie podobnie.
Widzimy, auto również teraz jest oklejone w czarną matową folię. Pamiętajmy, że pod maską tej RS4 pracuje 2,9 silnik, już nie 3 litry, 2,9. Właśnie tak to wygląda. Dodatkowo Rezi ma cały czas wozi na dachu, ma trumnę tak zwaną, czyli boks dachowy. Wygląda to dość kontrowersyjnie, natomiast mi przynajmniej podoba się taki styl, że właśnie mamy wielkie, obniżone kombi, które mega głośno chodzi, jest mega szybkie i gdzieś tam wszystko po prostu się fajnie zgrywa. Wydaje mi się, że to naprawdę fajne połączenie i Rezi wie, co zrobił z RS4 i wie, co robić dalej, żeby go nie zepsuć. <laughs> Lećmy dalej. Ale właśnie to jest najpiękniejsze w motoryzacji, że każdy lubi co innego, każdemu się podoba co innego i dlatego motoryzacja jako hobby jest świetne, bo co gust, to samochód i tak naprawdę dlatego każdy samochód jest tak naprawdę inny. W tym miejscu chciałem wam zakończyć ten odcinek. Jeżeli myślicie, że można zrobić drugą część tego odcinka i poruszyć kolejne 5 aut youtuberów, to dajcie mi o tym znać w komentarzach, a ja chętnie zrobię taki odcinek, bo myślę, że jest to dosyć ciekawe. A teraz dziękuję bardzo i zapraszam już w środę na kolejny odcinek Tygodnia na Maksa o 20. Dziękuję, <laughs> na razie.